Inauguracja przedświątecznego sezonu w mieście już od kilku lat ma miejsce w samym centrum Wielunia na Placu Legionów. Nie inaczej było i tym razem, a dodatkowo sprzyjała temu zimowa aura, co zdarzało się w ostatnich latach nieczęsto. Oczywiście w roli głównej wystąpiły dzieci z wieluńskich szkół i przedszkoli, była więc wspólna zabawa z Mikołajem.
Ho, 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 wszystkie dzieci znam. Ho, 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 każdemu coś dam. Ho, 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 bardzo kocham was. Ho, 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 przybędę na czas.
Mikołaj! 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 Brawo, Mikołaju! Dziękuję Ci za takie powitanie. Prawo, lewo, obracamy się i powtarzamy to samo. Hej, prawo, lewo, obracamy się. I teraz, moi drodzy, podajemy rączki, piłujemy drewno do kominka, żeby nam było cieplutko. Moje ręce, twoje ręce, klaszczemy w swoje, klaszczemy w mamy. Moje, mamy, obracamy się. Hej, prawo, lewo, obracacie się. Hej, prawo, lewo, obrót. Prawo, lewo, obracamy.
Na Placu Legionów nie zabrakło świątecznych akcentów, w tym pięknych choinek przygotowanych przez uczniów z wieluńskich szkół podstawowych. Było też wspólne malowanie bałwanów i choinek, no i rzecz jasna uroczyste odpalenie świątecznego drzewka.
Trzy, dwa, muzyka! Panie burmistrzu, ten śnieżek błyszczący dla pana poleciał w drugą stronę, ale to było dla pana od Mikołaja. Dzieci śmiech, czas na miłość, czas na zrozumienie, więc świętujmy w taki dzień. Dzwoni zapachu i opłatek, pierwsza gwiazdka daje znak, że Zbawiciel niebo złączy z ziemią, kolędować przyszedł czas.
W trakcie tej mikołajkowej imprezy pod chmurką były też wspólne tańce, konkursy oraz zdjęcia z Mikołajem, śnieżynkami i maskotkami. Tego dnia zaplanowano również świąteczny kiermasz i przejażdżki saniami świętego Mikołaja. Warto w tym miejscu przypomnieć Państwu, że już w najbliższą niedzielę na placu Kazimierza Wielkiego odbędzie się kolejna edycja jarmarku bożonarodzeniowego. Początek już o dziesiątej rano. Zapraszamy, my też tam będziemy.